Hej, cześć widzowie, z tej strony Pucior. Sorry, przepraszam was widzowie, że tak ja długo czas nie nagrywam, chyba już tydzień, albo osiem dni, chyba już osiem dni, albo dziewięć, jakoś chyba osiem myślę, tak mi się wydaje, bo, bo już się szkoła zaczęła, także moje filmy teraz będą, słuchajcie, ten, nie wiem, tak chyba teraz y, troszkę czasem już tak się częściej nie będą pojawiać, bo, bo, bo mam naukę, zadania muszę później zrobić i, i w ogóle. I dużo zadania domowych, <laughs> tak diamenty lecą, także, dobra, bo szkoła się zaczęła po prostu i dlatego tak by się stało, także, a wy w tym, a wy w tym czasie zostawiajcie łapkę w górkę oraz subika, a, oraz suba z dzwonkiem, jeżeli, jeżeli masz ochotę na więcej filmów, ja już tutaj mówię sto razy, ale, ale już nie, się, nie będę powtarzać, także zostawiajcie coś właśnie pod tym filmem. Także nie zmuszam. Także zaczynajmy! Dzisiaj zagramy w grę Pet Simulator X. Także zaczynajmy. Dobra, idziemy sobie tam, chodźmy, jesteśmy, jestem już bardzo, bardzo daleko już jestem, ale za chwilkę się tam przeteleportuję. Ale właściwie już tylko jakiś tutaj widzę taki prezent. A co to za banan? Aha, jakiś taki owoc widzę tutaj, jakiś tutaj coś pokazuje tutaj takiego. O, monetę sobie porozwalajmy. O, jakiś taki prezent, jeju. Jezu, ile monetów leci? Chyba sto razy widzę. Słuchajcie, no. Boże, ile tych monet! O mój Boże. Jezus Maria, chyba milion tych monet leci, albo tysiąc. No. Ale patrz, zobaczcie, ile mam kasy, zobaczcie po prawo. Dobra, także... I... I także chodźmy teraz zdobywać te i za chwilkę się dostaniemy, przeteleportujemy się tam właśnie i tam pozdobywamy. Zobaczcie. Mam takie silne pety już takie, takie ekspertowane albo takie super pety, że chyba, że, że możesz wszystko już chyba nawet zdobyć. Albo dobra, już nie ma. Dobra, chodźmy teraz właśnie tam, albo przeteleportujemy się, żeby tak nie trwało właśnie tak chodzenie czy coś. Mhm, poczekajcie. Gdzie to mam się zespnić? A, tutaj, oczywiście, że tutaj. Yy, to prowadzi tędy. O, tutaj właśnie jestem. Teraz już się tutaj dostałam. Bo przedtem chyba byłam... Czekajcie. No gdzieś tutaj chyba, albo nie, może tam gdzie zielone, słuchajcie, czy coś. Chyba tam zielone, tam gdzie zielone to chyba właśnie tak się pewnie było. O, mogę sobie tutaj kupić taki wielkiej skrzyni dotrzeć, ale to może nie... Ale to chyba, nie wiem, nie wiem, czy to teraz w odcinku, czy nie. Dobra, nie przedłużamy, albo tutaj właśnie pozdobyłam, patrzcie ile monetów ma tutaj tyle.
Ten mikrofon, słuchajcie, mam chyba taki... Boże, ile monet, uciekam stąd! Aha, to chyba mam przyciąganie takie. A zobaczmy, czy mogę kupić ten? Zobaczę, czy mogę kupić właśnie ten za tyle aż miliardów? Zaraz zobaczymy, chyba tak. Mam chyba bardzo dużo. No chyba oczywiście! Wow! Patrzcie, co ja kupiłam! Jezu, ile skrzynek! Patrzcie, zobaczmy, ile trwają. Oh my god! Patrzcie! Widzicie to? Może chyba jestem już okropnie bogaty, więc... Ale w Robloxie, słuchajcie. Patrzcie, ile jest, ile skrzynek! Co to, jakiś teleport jest? No nie wiem, może za chwilkę pójdziemy tam zobaczyć, ale pozwalajmy sobie skrzynię. O, czy tutaj coś tutaj jakieś fajerwerki, a też mam prezenty tutaj takie, zobaczcie. Nie wiem, może co będę w następnym, na, w następnej grze, na przykład w następnym odcinku, jakiej grze właśnie, jaką grę będę grać. Nie wiem, Jailbreak? Zobaczymy, ja pomyślę po prostu, bo pomyślę jakąkolwiek, jakąkolwiek grę. Jaką po prostu chcę, dobra. <clears throat> Patrzcie, ile jest skrzynek, mogę nawet się zdobnąć, że nawet mogę tyle mieć pieniędzy, że szok. O. Masz to zdobne? I już. Co to jest za teleport? O Boże! Patrz, co się dzieje? Wszystko się trzęsie, patrz! Czy to może przyciągać? O Boże, patrz, wszystko się trzęsie. Co się dzieje? Widzicie to, co się dzieje? Wszystko się trzęsie. Jak tam podejdę jeszcze bliżej... O! Jezus Maria, co jest? Na razie nie mogę. Chyba. Dobra. Co wy... Ej, ile skrzynek spada. Dobra, na razie zostawmy to, ale za chwilkę może do tego wrócimy. No bo teraz kupmy sobie tam właśnie yy, też za miliardów, tylko muszę się tam chyba dojść, albo nie. Steleportuję się najwyżej. Bo... Co to jest? O, steleportujmy się. Aha, to jest do tego portalu. Ale nie, to nie... To tam jakiś portal jest, czy co to jest? Portal jakiś taki. Hacker portal? Co to jest? Tutaj mogę wszystko kupić za diamenty, ale nie na razie, bo nie chcę tracić diamenty. Po prostu w Robloxie. Ale dobra. To mogę? Nie, na razie nie. Mm, czekajcie. O, dwa tutaj są zablokowane. A, czekaj. Gdzie to się podziało? O, tutaj! Kupmy sobie, przepraszam, kupmy sobie tu to właśnie, teraz sobie kupimy. I zobaczymy, to, czy coś może tam być. No oczywiście mogę kupić. Patrzcie, wszystko mogę kupować.
O, taka wielka skrzynia. Ojej, troszkę może potrwać, widzę. Ale dacie radę wy, pety. Pety, dacie radę, poczekajmy sobie i tak dalej. <coughs> Przepraszam bardzo. No dacie radę, dacie radę. No jeszcze tyle nagrywam, okej. Okay. E, dobra. No, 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 dacie radę. Chyba to, no to poczekajmy sobie, zanim ta się, to się rozwali i zobaczmy tam. A potem się steleportujemy gdzie indziej, a może później do tego znowu wrócimy. Może dacie radę, rozwalajcie to. O. A jeżeli wygracie też czasem, czasem Pet Simulator lubicie, albo niektórym się graczom może też nudzić ta, ta gra, ale mi się podoba właśnie. A jeżeli ty, ty lubisz to, jeżeli wy lubicie tą grę, to możecie coś zostawić, albo coś, na przykład subskry-, suba, albo, albo na przykład, na przykład, no co tamkolwiek, no. A co to tam takie pokazuje? O! Rozwalili to! O Boże! Jezu, jakie silni wy jesteście! O, co to za monetki? Patrzcie, ile miliardów będę mieć! Ciekawe, czy zdobnę też. Aaaa! Jezus Maria, patrzcie, ile mam, ile pieniędzy, zobaczcie po prawo! Jeju, ja nie... Pierwszy raz już, nie, nie, chyba nigdy jeszcze takiej kasy aż nie zarobiłam, zobaczcie. Teraz mam wam już chyba ten... Strasznie dużo, właśnie nie wiem ile dokładnie to jest, ale po prostu ten... Dobra, teleportujmy, teleportujmy się teraz gdzie indziej, na przykład tam do, do takiego łagodnego czy coś, takiego łatwego, nie takiego wielkiego. Tutaj się teleportujemy, słuchajcie. O, tutaj teraz. Aha, steleportowałam się do jajków, ale nie tutaj nie chciałam, tylko chciałam na przykład do portalów albo... Tutaj, o. Teraz tutaj my jesteśmy i tutaj sobie teraz porozwalajmy monetki. O. To one rozwalają w jedną sekundę chyba, popatrzcie się. Słuchajcie, nieraz sobie też będę nagrywać na przykład tą grę, tak jak widzicie, Pet Simulator X, albo też na przykład Mad City, albo Jailbreaka, albo co tam jakieś tamkolwiek, na przykład jakąś tam grę. A jako tylko będę chciała, słuchajcie. Na razie sobie nagrywam taką, taką grę, to sobie nagrywam taką grę. Mhm. No, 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 rozwalajcie to.
A to co to jest takie? Pójdźmy tam. Zobaczmy tam. Aha, to to jest do tego. Do zwykłego właśnie, ale nie, ja chciałam tam, nie tutaj. O. No oczywiście tutaj chciałam. E, zaraz, co to za dźwięki były jakieś takie? No okej, dobra, idziemy. No już nieważne. Idziemy do portalu. No, już nagrywam dziewięć minut, ale po prostu mam taki stoper czy coś. Dobra, e, nieważne. E, chodźmy do pi-, tego pierwszego. Takie zielono tutaj jest, oczywiście. Zielono. Dobra, rozwalajmy, nie zamyślamy się czy coś, nie stoimy tak jak nagrywamy. Jezu, ile kasy. O, to rozwalmy, o. Albo może też pomyślę, nie wiem, jakieś o więzieniach też może będę nagrywać, nie wiem, jako o grę w Robloxie, nie wiem, zobaczymy jako tam pomyślę. Nie wiem, tak y, będą, myślę, że filmy się będą pojawiać, nie wiem, co za ki-, co kilka dni, nie wiem. Jak będę mieć tylko czas i nie będę mieć tak dużo tych zadań na przykład, albo nauki czy coś, to wtedy może wtedy. Ale mogę, no, dobra, dobra, nie będę tak przedłużać. Dobra, widzę, że tutaj mamy też taką y, skrzyn-, skrzynkę, ale też to rozwalę. O! Dobra, mogę też sobie prezent taki wziąć, o. Mamy twarz! O, mamy też tyle pieniążków i też takie coś wezmę. O. Ciekawe, co to za miasto? Jakieś miasto przyszłości? Nie wiem. Chyba tak, bo widziałam coś takiego. O, znowu coś dostałam, jakieś fajerwerki na mnie lecą. No tak rozwalam właśnie ciągle te. Te pety są takie silne, że, że potrafię wszystkie mon-, wszystkie skrzynie rozwalić albo monetki. Boże, ile tego leci. Dobra, teleportujmy się teraz do tego właśnie Spain World. Coś takiego, taki jest jakiś świat czy coś. Jakiegoś świata. No, do tego sklepu się teleportujemy. O, tutaj są inni gracze i też widzę, co to jakiś kolorowy gracz widzę, tutaj śmieszny, śmieszny skin. Fajny skin. Fajny skin tęcza. Tęczowy skin to jest.
No dobra. Pójdźmy... Czekajcie. Dobra, pójdźmy na przykład... Yy... Dobra, chodźmy tutaj teraz. O, albo... Albo może wiecie co? Za chwilkę może przyjdę, pójdę tam właśnie. Teraz może pójdźmy pozdobywać monetki. I takie zwykłe monetki tutaj mamy. A mm, ten. A za chwilkę pójdziemy na przykład do, takiego, do jakiegoś takiego wejścia czy coś. No tak, do jakiego wejścia. Patrz, od razu to rozwala w jedną sekundę. I szybkie jeszcze są. Aż mili- milionów lecą tutaj. Te zwykłe monetki teraz, bo... Może dlatego, że... Mam już silne? Chyba tak. O, to pójdźmy teraz sobie. O, diamenty. Mm, tutaj mamy też diamenciki. A tutaj mogę wejść? A czemu nie mogę wejść? Dziwne. Dobra, chodźmy tutaj, żeby nie przedłużać. Chodźmy teraz do tego. Yy, no wiesz. Yy, wiecie, tam do tego, do tego środka, co ja wam mówiłam. O, tutaj. A czekaj, zobaczę, co mamy tutaj po lewej. A nic, to, to, to jest chyba takie jajko po prostu, ale po prostu to nie jest taki też dobry pet dla mnie. Ale niektórym to tak, bo jak mają na przykład słabe, a chcą mieć silne, to wtedy ten. Na przykład takie niektórzy mają, na przykład są początkujące osoby, gracze w tej gry i, i muszą niestety, muszą właśnie ten, pozdobywać wszystko, żeby mieć silne. Dobra, idziemy tam, idziemy. Normalny surfer. Czekajcie, napiję się, napiję się. Ja widzę stopa, to już widzę, już prawie już nagrywam piętnaście minut, za chwilkę może będę już musiała kończyć. Ale to nie... Może za chwilkę. Może teraz sobie tutaj zobaczymy coś takiego. Patrz, gdzie my jesteśmy, ile graczów tutaj jest. Co to takie duże pety? Co to było?
A to co to jest? To jakieś pety inne. Dobra, chodźmy na przykład sobie tutaj coś takiego na przykład, zobaczmy, zobacz. O tak. O, tutaj sobie też stworzyłam takie, słuchajcie, ten, yy, no wie, takie yy, też. Takie mam też swoje pety, na przykład takie bardzo silne, takie, jeżeli, nie wiem, tylko muszą być bardzo dużo diamentów, bo nie mam też tyle. Albo coś. A to co jest? A to co to jest? Aha, nic tu nie ma. A to? O, zrobiłam coś. Chyba już. Gdzie ja jestem? Muszę gdzieś być. Co ja się zgubiłam? Gdzie ja jestem? A tutaj jestem, okej. Znalazłam się. Czy ktoś by chciał ode mnie pety? Czy nikt? Niestety. Bo ja tutaj nagrywam też, na przykład na YouTube też. O Boże, już to nagrywam. Dobra, czy ktoś będzie chciał, czy nie? Jak nie, to może sobie pójdę. No wiecie co, pójdę sobie na razie. Tylko chciałam też wam pokazać, na przykład niektórzy nie widzieli tego, to już wam pokazuję, że to jest takie miejsce, to chyba, nie wiem, jakieś takie coś się kupuje, albo coś. Chyba tak, jakieś pety, nie wiem. No tyle. Dobra, słuchajcie, wychodzę. No jestem. Teraz jestem, już wyszłam sobie, słuchajcie, dobra, pominę to. Jestem. Monety wlat- zlatują z nieba. <laughs> E, pójdźmy na przykład do tego, słuchajcie, pójdź, zaraz wam pokażę, gdzie to. Może tutaj, o! Pójdźmy tutaj. Co to jest za kamień? O Boże, jakie to długie! O Jezu, to chyba potrwa bardzo długo, to nie, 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 dziękuję bardzo. Daruję to. Nie, nie, zostaw to już lepiej. Poczekaj. O! Tutaj sobie teraz porozwalajmy monety i może wrócimy się tam do jakiejś przyszłości, czy co to tam jest takie, no. Tam gdzie byłam, na początku filmu.
Dobra, o tą skrzynkę rozwalmy. O. E, dobra, steleportujmy się teraz do tego. O. No, kupię sobie. A to to jest do tej skrzynki. O, te skrzynki rozwalmy. O Boże. Okej, teraz sobie takie coś porozwalajmy. To chyba muszę, będę musiała już kończyć raczej. Bo już widzę, że... Mm, okej. O Boże, już dwadzieścia minut widzę tutaj. To już kończę, będę kończyć chyba. Hmm. Mam takie silne pety, że chyba prawie by wszystko by rozwaliło. Ech, no dobra, widzowie. No dobra, widzowie, chyba będę musiała już chyba kończyć nagrywać, bo będę musiała już zadania chyba tam już odrabiać, uczyć się. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. To zostawiajcie coś pod tym filmem, na przykład lajka albo coś, co tamkolwiek. A ja już się niestety z wami żegnam. Yy, I także, także, yy, także trzymajcie się, widzowie. Yy, także, także papa, widzowie, już się z wami żegnam. Już kończę nagrywać, także papa! Pa!